Szybko włączaj aparat, patrz co się dzieje, przyjechali pierwszy raz, zobaczyć furę.
Szczerze? Tak nie miało wyglądać?
To już? Działa? Aha, dobra, to nie, to od nowa. Siemano moi drodzy, witam was serdecznie na kanale. Jak może część was zauważa, e, siedzę w Skodzie, w Superbie, jadę na miejsce docelowe naszego spotkania dzisiaj z fotografem Sebastianem z Fotoprodukcja. Profil musicie koniecznie obczaić na Insta, bo chłop jest mega zajawiony na samochody i to na super samochody, więc jego foty robią przekonkretną robotę. A z racji tego, że siedzę w Skodzie, oznacza to tylko jedno: Skoda jest skończona, więc po drodze jeszcze szybkie myćko samochodu i udajemy się na jakiś kamieniołom gdzieś oddaloną kilkanaście kilometrów od Nowego Sącza. Mam nadzieję, że foty wyjdą tam przekozackie, więc widzimy się na miejscu. Tym razem detailer sobie sam nie może umyć samochodu, no bo to jest jego auto, a to jest niespodzianka.
No.
Szybko włączaj aparat, patrz co się dzieje, przyjechali pierwszy raz, zobaczyć furę.
Kurwa, dobrze to wygląda. Ładnie. Jak działa?
To jest działa, tak jak zawsze.
Podnoszenie. Kurwa mać. Chodź se zobacz. Ale sztos. Dobre?
Nie wierzę, że to moje.
Trochę widziałem, ale tego to żebym się nie spodziewał, co tu się wydarzyło. Mimo wszystko fajnie wyszło nawet.
Powiedz coś, Jacek.
<laughs> Nie wiem co, mowę mi odjęło, czekaj, bo jestem skupiony. Patrz jaki jest w szoku chłop. Nie chce prowadzić, <laughs> specjalnie dał mi, żebym poprowadził to auto i nie bój się, gościu.
Nie wiem, możesz jeździć tym samochodem, ja nie mogę tylko na nie patrzeć.
Chętnie, bo jest bardzo wygodnie. Płytę M Q B mamy opanowaną już w tej chwili. Może siadać na cycach. Patrzcie, jak się chowa przednie koło.
Jeździmy sobie jak najwięcej.
No, to kawał dobrej roboty Jacek odjebał. Jeszcze jestem zestresowany w ogóle tym autem, jak nigdy nie jeździłem na rajcie. Nie wiem jak żyć.
Ale już pierwsze, pierwsze koty za płoty, tak?
Tak, pomału będę się, będziemy się uczyć tego samochodu.
Ej, nagrywasz ich? <laughs> Jak wam się żabki podoba?
Ogólnie to stwierdzam, że zrobiła się z niej taka klusia.
Nie, no nie jest już taka długa, tylko jest taka rozlazła, nie?
No, dla, no mówię, no, taki, taki bąbel się z niej zrobił fajny.
Boczno ustaloną ma pozycję.
Tak, nie no, zajebiście siadło. Fajnie, jak opuścisz na samą glebę, to ten, to silnik o asfalt napierdala i ten, i, i czujesz na całej budzie te przenoszenie tej wibracji diesla, nie?
O nie.
Kurwa, zajebiście. Ja lubię takie projekty, to był jeden z fajniejszych projektów, chociaż był to bardzo trudny projekt. Z racji tego, że jest to nowe auto, myślałem, że jak nowe, to będzie się wszystko zajebiście odkręcało, ale żeby ściągnąć głupie boczki bagażnika czy coś w tym stylu, to kurwa po dwadzieścia trzydzieści śrubek trzeba było odkręcać, więc czasochłonny, ale bardzo przyjemny.